Witam. Obecnie znajdujemy się na stanowisku obserwacyjno-dyżurnym. Jest to punkt alarmowy, który został wyposażony w nowoczesne systemy świetlno-dźwiękowe, jak i system łączności będący na wyposażeniu lotnisk oraz łączność radiową z Państwową Strażą Pożarną, która umożliwia dyżurnemu powiadamianie i alarmowanie strażaków w każdej części budynku. Dodatkowo, e, dodatkowo stanowisko to zostało skonstruowane na wzór wieży kontroli lotów, co umożliwia dyżurnemu obserwację płyty, lotniska i statków powietrznych podczas wykonywanych szkoleń lotniczych, a także innych operacji. Budynek Strażnicy Wojskowej Straży Pożarnej jest przystosowany do pełnienia dyżurów dwudziestoczterogodzinnych.
Znajdujemy się w garażu Wojskowej Straży Pożarnej w Inowrocławiu. Garaż jest nowoczesnym obiektem przeznaczonym do garażowania czterech pojazdów pożarniczych. Wyposażony jest w wyciągi spalin, czyli bezpiecznie możemy bez otwierania bram odpalać tutaj samochody, czyli tak jak to czynimy co rano na przekazaniu służby. Dużym udogodnieniem jest również instalacja wodna, gdzie po akcji, po powrocie ze zdarzenia możemy samochód uzupełnić w środek gaśniczy, jakim jest woda. Poza tym w garażu znajduje się centralne ładowanie, czyli zabezpiecza nam akumulatory. Wiadomo, że samochody nasze nie są samochodami cywilnymi, nie jeżdżą tyle kilometrów, tylko w razie potrzeby na sygnał alarm wyjeżdżają z garażu, dlatego muszą być gotowe w każdej chwili do wyjazdu alarmowego. Posiadamy również instalację pneumatyczną y, przystosowaną do y, ładowania samochodów y, powietrzem z centralnej, takiego z centralnego układu. Nie potrzeba tu dodatkowych y, zbiorników typu sprężarki. Jest to już na najwyższym y, nowoczesnym poziomie zorganizowane u nas.
O gotowości operacyjnej cały czas realizujemy szkolenie pożarnicze.
Chodźmy.